Moi drodzy, chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć na temat adenowirusów oraz chorób przez nie powodowanych. Otóż adenowirusy należą do grupy wirusów D N A i w skład ich wchodzi pięćdziesiąt jeden serotypów należących do sześciu różnych gatunków, oznaczanych od A do F. I niektóre z tych serotypów są ściśle związane, na przykład z chorobami układu oddechowego, typy pięć i siedem, nieżytem spojówek, gardła i krtani, typy trzy, jedenaście i siedem, nagminnym epidemicznym zapaleniem spojówek i rogówki, typy osiem, dziewiętnaście, trzydzieści siedem oraz z, z nieżytami żołądkowo-jelitowymi, typy trzydzieści jeden, czterdzieści i czterdzieści jeden. Zakażenia adenowirusami są powszechne, występują na całym świecie. Dochodzi do nich najczęściej w pierwszych latach życia, to znaczy dzieciaczków między szóstym miesiącem życia a piątym rokiem życia. Otóż okazuje się, że u niemal wszystkich dorosłych można wykryć swoiste przeciwciało przeciw różnym serotypom adenowirusów, co świadczy o przebyciu infekcji w okresie dzieciństwa. W krajach klimatu umiarkowanego dochodzi do zakażeń przez cały rok. Najczęściej jednak takie zakażenia występują zimą, wiosną i na początku lata. Rezerwuarem wirusa jest człowiek. Adenowirusy są przenoszone wraz z wydzielinami dróg oddechowych. Z jednej strony poprzez kontakt bezpośredni, także poprzez aerozol oraz drogą pośrednią, bo adenowirusy łatwo przeżywają w środowisku. Oczywiście rozprzestrzenianie się zakażeń sprzyja przebywaniu w skupiskach ludzkich, to jest w przedszkolach, szkołach, żłobkach, internatach, szpitalach, koszarach wojskowych. Do zakażenia spojówek może dojść w wyniku używania skażonych ręczników, szkieł kontaktowych, w wyniku korzystania z basenów kąpielowych. Przebycie zakażenia określonym serotypem pozostawia trwałą odporność. Epidemiczne zapalenie z kolei spojówek i rogówki może wiązać się z zakażeniem również w gabinecie okulistycznym. Adenowirusy, jak już tutaj mówiliśmy, czyli powodują z jednej strony choroby typowo dróg oddechowych, układu oddechowego, z drugiej strony choroby okulistyczne, zapalenie spojówki, zapalenie rogówki, z trzeciej natomiast strony nieżyty żołądkowo-jelitowe. I adenowirusy, które wywołują zakażenia jelitowe, są przenoszone drogą fekalno-oralną, występują przez cały rok i zwykle do takich zakażeń dochodzi u dzieci poniżej czwartego roku życia. Jaki jest okres inkubacji, czyli wylęgania się adenowirusa. Jest to dwa do czterech dni w przypadku zakażeń układu oddechowego oraz trzy do dziesięciu dni w przypadku zapaleń żołądkowo-jelitowych. Jakie są główne objawy zakażeń adenowirusami? I teraz tak, powiemy sobie w obrębie układu oddechowego, jaką mogą być, jakie to mogą być objawy. Mogą być rodzaju typowego przeziębienia, dodatkowo zapalenie też ucha środkowego, migdałków może temu towarzyszyć, oczywiście zapalenie, zapalenie spojówek. Natomiast rzadko mogą też być przyczyną podgłośniowego, między innymi zapalenia krtani, czy też krwotocznego zapalenia pęcherza moczowego. Jeżeli chodzi o objawy okulistyczne, to choroba objawia się zazwyczaj jednostronnym zaczerwienieniem, zaczerwienieniem oka, uczuciem dyskomfortu, światłowstrętu. Drugie oko zwykle jest zakażone jeden do dwóch dni później, ale infekcja przebiega w nim łagodnie. Czyli tutaj dochodzi też do obfitej wydzieliny. Pojawia się obfita wydzielina suro, surowicza. I leczenie, leczenie generalnie objawowe, natomiast leczenie kropelkami z antybiotykiem celem zapobieżenia dalszemu nadkażeniu bakteryjnemu, do którego w ciągu siedmiu dni może być, jest ważne generalnie w przypadku zapalenia spojówek czy też rogówek powodowanych przez adenowirusy. Czyli jak widzicie, adenowirusy są to D N A wirusy, tak reasumując, które są związane, jeszcze raz podkreślając, z chorobami okulistycznymi, z nieżytami żołądkowo-jelitowymi, ale także z zapaleniami spojówek czy też rogówki. Dziękuję bardzo za uwagę.